O! Ciekawe, co odjebał.
Doczekało 17 lat. 17 lat żyję, a ty mi 15 dajesz? To słowa, które niegdyś odbiły się szerokim echem w internecie, a wypowiedział je Konrad N., oskarżony wówczas o usiłowanie zabójstwa. Przez lata nagranie ze wzburzonym nastolatkiem <laughs> przeklinającym co drugie słowo i grożącym przedstawicielom sądu doczekało się tysięcy przeróbek i udostępnień. Tak naprawdę wpisało się przez to na stałe w historię polskiej kryminalistyki. Teraz o Konradzie N. znów jest głośno, ponieważ niedawno już jako dorosły mężczyzna ponownie był poszukiwany przez funkcjonariuszy. Ja nazywam się Bartosz Wojsa, a to jest Pokój Zbrodni.
Pojebane, co?
Pokój zbrodni.
Ale to tylko pokazuje jedną rzecz, bo sorry, muszę to powiedzieć. Jak ktoś ma 17 lat, czy 15, czy 16, czy 18, kurwa, i chce ludzi zabić, i praktycznie wysyłają go na dwukrotność jego życia do więzienia, to w którym momencie, kurwa, mają go zresocjalizować? Wiesz, jeśli ktoś żył w taki sposób, że w wieku 17 lat chce kogoś zabić, to jak on trafi na 15 czy 20 lat do więzienia, to jakby w którym momencie, kurwa, on będzie lepszym człowiekiem? Jak on jeszcze nie przeżył niczego, co można by było w miarę spoko nazwać. Jakby rozumiecie, o co chodzi. Dlatego moim zdaniem powinno się strzelać do takich ludzi. Pierwszy uzbrojony patrol prewencji powinien podjechać. Chuj, mogę iść na ochotnika. Znaczy nie, żeby do mnie strzelać, ja mogę strzelać. No. Tak, nie no, jak on ma 17 lat, kurwa, i trafia do tych, kurwa, kryminalistów, którzy tam odpierdalają 40 rok, czego on ma się od nich nauczyć? Czytać Dostojewskiego? No, kurwa, nie wydaje mi się.
Szokujące wydarzenia z udziałem grupy nastolatków rozegrały się 11 stycznia 2007 roku, tuż przed godziną 22. To wtedy do autobusu linii 39 z przystanku usytuowanego przy Alei Tysiąclecia w Lublinie wsiadł 21-letni wówczas Andrzej K., student, który po prostu musiał skorzystać z komunikacji publicznej, by dostać się z jednego punktu do drugiego. Nie zwracał szczególnej uwagi na to, kto jeszcze znajduje się w pojeździe, bo właściwie po co miałby to robić? Nie mógł przewidzieć, że w ostatnich dwóch rzędach autobusu siedzą osoby, które niedługo spróbują pozbawić go życia. To grupa nastolatków i jedna dziewczyna, która była już pełnoletnia. 17-letni Konrad, Paweł i Aleksandra, 16-letnia Katarzyna, 15-letnia Nina i ujawniona w późniejszym terminie 23-letnia Emilia.
Jezu, ile dupek tam ziomek ten! Nie no, chłopie, kądziu! Kądziula, co jest?
Ja pierdolę, kądziula sześć dup kurwa wziął na spacer. Nie no, nie no, nie no.
Jak wynika z ustaleń śledczych, ekipa zachowywała się bardzo głośno, między innymi naśmiewając się z pozostałych pasażerów. W pewnym momencie za cel obrali Andrzeja K. Krytykowali jego ubrania i długie włosy. Zaczęli też grozić, że mu je spalą. Kiedy 15-letnia Nina od słów przeszła do czynów, popychając młodego mężczyznę w plecy i żądając, by, tu cytat, wyskoczył z kasy, poszkodowany postanowił zareagować. Najpierw spokojnie się odwrócił i zapytał nastolatkę, czy ma jakiś problem. Ona nic nie odpowiedziała, ale zareagowali jej koledzy. Zaczęli wstawać ze swoich miejsc i puszyć się przed mężczyzną, w prowokacyjnym geście wypinając klatki piersiowe. Zrządzenie losu sprawiło, że autobus akurat zatrzymał się na następnym przystanku, więc Andrzej, chcąc uniknąć kłopotów, opuścił pojazd. Wyszedł tylnymi drzwiami. W ostatniej chwili tuż za nim wyskoczyła grupa nastolatków. Jeden z chłopców uderzył wtedy pokrzywdzonego pięścią w głowę. Wywiązała się szarpanina, gdyż Andrzej K. bronił się. Po chwili 21-latkowi udało się wyrwać i przebiec na drugą stronę ulicy, gdzie znajdował się kolejny przystanek autobusowy, a przy nim co najmniej kilkanaście osób, relacjonował przedstawiciel prokuratury w Lublinie. Obecność świadków nie powstrzymała agresywnych nastolatków, którzy zaczęli okładać poszkodowanego pięściami. Nikt nie ruszył Andrzejowi na pomoc. Nie zareagowali nawet wtedy, gdy napastnicy wyciągnęli noże.
O, honorowo.
Funkcjonariusze ustalili, że mężczyzna został kilkakrotnie ugodzony ostrymi narzędziami przez 17-letnich Konrada i Pawła. Dopiero kiedy 21-latek osunął się na ziemi w kałuży krwi, napastnicy uciekli, a świadkowie wezwali karetkę pogotowia, która zabrała Andrzeja do szpitala. Znajdował się on w bardzo złym stanie, ale lekarze robili co mogli, by uratować jego życie. Mężczyzna doznał obrażeń w postaci 7 ran kłutych, z których 2 penetrowały w głąb ciała, jedna do jamy opłucnej, a druga do jamy brzusznej, uszkadzając wątrobę. Każda z tych ran stanowiła realne zagrożenie dla życia. Pozostałe były zlokalizowane na klatce piersiowej i przedramieniu. Andrzej K. był ponadto mocno pobity. Na szczęście przeżył atak. Policja wezwana na miejsce wraz ze służbami ratunkowymi szybko namierzyła grupę napastników. Najpierw zatrzymano 5 niepełnoletnich, a dopiero później ustalono, że w zdarzeniu uczestniczyła jeszcze 23-letnia Emilia, którą także aresztowano. Zarzuty usłyszały ostatecznie wszystkie osoby, choć z uwagi na wiek w różnym zakresie. Konrada i Pawła oskarżono o usiłowanie zabójstwa Andrzeja K. oraz nieudzielenie mu pomocy. Aleksandra odpowiadała natomiast za udział w bójce i poplecznictwo, czyli utrudnianie lub udaremnianie postępowania karnego poprzez pomoc sprawcy w uniknięciu odpowiedzialności. Dorosła Emilia również odpowiadała za udział w bójce. Wszystkim groziło co najmniej kilkuletnie więzienie. Jeśli chodzi natomiast o Ninę i Katarzynę, to materiały dotyczące ich udziału w zajściu zostały wyłączone ze sprawy i przekazane do Wydziału Rodzinnego Sądu w Lublinie,
No I kurwa, poszły do poprawczaka i na bank im kurwa, albo nie powiem tego.
dziewczyny miały ponieść odpowiedzialność
Chuj, powiem to, albo nie powiem tego.
za to, co się stało. W momencie zatrzymania odnotowano, że 15-letnia Nina znajdowała się pod wpływem alkoholu. Finał w przypadku tej dwójki był taki, że Nina została tymczasowo umieszczona w młodzieżowym schronisku wychowawczym, a Katarzyna otrzymała nadzór kuratora sądowego. Najpoważniejsze zarzuty ciążyły rzecz jasna na Konradzie i Pawle, którzy podczas przesłuchania przyznali się do dokonania zarzucanych im czynów i współpracowali ze służbami. Mimo tego sąd zdecydował o ich tymczasowym aresztowaniu, podczas gdy Aleksandra i Emilia dostały tylko policyjny dozór. Ruszyły wszelkie działania operacyjne, takie jak przesłuchania świadków, oględziny miejsca zdarzenia, zatrzymanie różnych
Ja mam wrażenie, że tak z 20 czy z 30 lat temu to w Polsce w kurwa niebezpiecznie było, a teraz jest G. No nie wiem, chyba że może w mniejszych miejscowościach czy coś zdarzy się jeszcze komuś za darmo kurwa w pisach dostać. No ale kurwa. Jest chyba całkiem spoko, nie?
przedmiotów i zabezpieczenie dowodów. Ustalono m.in., że gdyby ciosy napastników skierowane w stronę ofiary poszły trochę inaczej, to Andrzej K. nie zdołałby przeżyć. Tylko cud sprawił, że lekarzom udało się go uratować. Proces, który na stałe zapisał się w historii polskiego internetu i kryminalistyki, odbył się szerokim echem w całej Polsce.
W pisach zdarzy się dostać, ale motylka poczuć to już rzadko. No właśnie. Ja myślę nawet, że ten Kraków czy Nowa Huta owiane złą sławą, że kosę tam łatwo wyrwać, to pewnie nie jest aż tak łatwo kosę wyrwać. Zapytajmy czatu GPT. Kurwa, nie ma nic, tak to ten. Okej, że nie da się jakby Krakowa porównać do Polski, ale na 100 tysięcy osób w 22 roku to było 0,68 zabójstw. Czyli 4, powiedzmy 3, 3,5, 4, 2, 2,5, 2,5, 2,82, no powiedzmy 3. To jest jakieś stary 300 zabójstw w Polsce rocznie?
A to za sprawą zachowania jednego z oskarżonych.
Co tydzień w Warszawie jest bójka z udziałem noża, tylko o tym nie mówią, wystarczy sprawdzić na policyjnych stronach. No dobra, tylko że wiesz, no Warszawa ma 2 miliony mieszkańców, nie? Czy nawet Warszawa i okolice ze 4. Przecież pewnie z dwóch nie ma, ile będzie w Warszawie Warszawa? Z 1,7? Cała populacja.
1,8 nawet. 1,860, okej. A cała metropolia 3300. No to wiesz, to jeśli w dwumilionowym mieście raz w tygodniu ktoś kosę dostanie, jakkolwiek to kurwa, jakkolwiek to brzmi, ale to nie jest jakieś... To nie jest jakiś duży odsetek, nie?
17-letni Konrad N., którego wizerunek i dane osobowe wtedy mogły zostać ujawnione przez media za zgodą sądu, zachowywał się bardzo agresywnie. Emocje sięgnęły zenitu, kiedy sąd odczytał wyrok, zgodnie z którym zarówno on, jak i jego kolega Paweł N. zostali skazani na 15 lat więzienia.
Chwileczkę, z uwagi na zachowanie oskarżonego na podstawie, proszę usunąć z sali rozpraw jednocześnie przed chwileczkę jeszcze na podstawie artykułu 143 paragraf 1 kodeksu postępowania karnego sąd wymierza karę pozbawienia możliwości otrzymania paczek żywnościowych na okres 3 miesięcy oskarżonego.
Liczba ciosów, miejsce ich zadania, pozostawienie ofiary bez pomocy.
<laughs> Ja pierdolę.
To wszystko świadczy, że postępowanie oskarżonych należy
No Kądziu się nie pierdolił tutaj w tańcu, tylko myślę, że potem ciężko w apelacji było.
potraktować jako usiłowanie
I ciężko też pewnie było jak na wokandę stawał.
zabójstwa. Andrzeja K. udało się uratować tylko dzięki szybkiej interwencji policji i lekarzy. Uzasadniała wyrok sędzia Anna Folwarczna. Maksymalny wymiar kary z uwagi na młodociany wiek sprawców mógł wynosić 25 lat. Dla nich, a zwłaszcza dla Konrada, wyrok o 10 lat krótszy i tak był przesadą. Co to jest za wyrok? 17 lat żyję, a ty mi 15 dajesz? Zaczął krzyczeć Konrad N. w stronę sędzi, którą była wówczas Anna Folwarczna. Celowo łagodzimy wypowiedź oskarżonego, bo w rzeczywistości przesiąknięta była wulgaryzmami. Przekleństwa pojawiały się właściwie co drugie słowo, stosowane jak przecinki. Dalej krzyczał tak. Ty szmato, skasuję cię, moi koledzy cię dojadą. Groził nastolatek na sali sądowej, za co wyrok przedłużono mu dodatkowo o kilkanaście miesięcy. Drugi z oskarżonych w tym samym czasie opluwał jedną z ekip telewizyjnych. Dziennik Wschodni opisywał, że jeszcze przed usłyszeniem wyroku doprowadzonego przez policjantów Konrada przedarła się młoda dziewczyna. Miała go namiętnie pocałować, a po zapadnięciu decyzji być tak zrozpaczoną, że upadła na posadzkę we łzach. Rozwścieczenie oskarżonych miała też spowodować zgoda wydana dziennikarzom przez sąd na robienie zdjęć podejrzanym i upublicznienie ich wizerunków ku przestrodze dla innych przestępców. Dziennik podawał ponadto, że obecna wśród napastników 15-letnia Nina była dobrze znana policji, bo w przeszłości znalazła się wśród osób zamieszanych w śledztwo dotyczące wrzucenia do studni jakiejś nastolatki. Oprócz niej, Konrada i Pawła, wyrok skazujący usłyszała również Aleksandra, której wymierzono karę 2 lat więzienia w zawieszeniu.
Ona, jak podawał sąd, tuż po zatrzymaniu przez policję wrzuciła na komisariacie nóż do ubikacji, chcąc w ten sposób pozbyć się ukrytego wcześniej narzędzia zbrodni i pomóc kompanom. To, jak już wiemy, oczywiście się nie udało. To jest chłopiec, który nie potrafi sobie poradzić z emocjami. Trzeba go wychować, mówił w sądzie adwokat Konrada. Użycie noża było elementem walki, a nie chęcią wyeliminowania przeciwnika, dodawał mecenas Pawła.
Dzięki, Luka.
Linia obrony oskarżonych, która domagała się ukarania ich tylko za pobicie, nie została przyjęta przez sąd. Utrzymano zarzut dotyczący usiłowania zabójstwa. To zdarzenie nie wywarło na ich sumieniach żadnego śladu, mówił Tomasz Przeciechowski, który reprezentował poszkodowanego studenta. Oni są poza prawem, nie obowiązują ich żadne normy, więc muszą na długo pozostać poza społeczeństwem, uzasadniał mecenas. Finalnie Konrad N., który zyskał największą niesławę ze względu na swoje zachowanie w sądzie, nie spędził w więzieniu pełnego wymiaru kary, ponieważ wyszedł na wolność w 2020 roku. Teraz, w 2025, okazuje się, że znów jest na bakier z prawem. Wystawiono za nim policyjny list gończy, a 36-letni dziś mężczyzna ma odpowiedzieć za posiadanie środków odurzających lub substancji psychotropowych, za co grozi mu do 3 lat więzienia. Potwierdzam, że poszukujemy Konrada N. To ta sama osoba, która kilkanaście lat temu odpowiadała za usiłowanie zabójstwa studenta. Powiedział w rozmowie z Wirtualną Polską podinspektor Kamil Gołębiowski, rzecznik prasowy Komendy Miejskiej Policji w Lublinie. Gdy nagrywaliśmy ten odcinek programu, mężczyzna właśnie został schwytany. Wcześniej w sieci upubliczniono jego aktualny wizerunek wraz z prośbą o pomoc w schwytaniu podejrzanego. Na tamten moment trop prowadził śledczych za granicę i to się potwierdziło. Mężczyzna przebywał bowiem w Holandii. Jak wyjaśnił sam Konrad N., po tym jak jego wizerunek obiegł media, postanowił sam zgłosić się na policję. Nie chciał już dalej się ukrywać. Funkcjonariusze doprowadzili go do zakładu karnego, gdzie spędzi teraz blisko 3 miesiące w tymczasowym areszcie. Potwierdził podinspektor Kamil Gołębiowski z Komendy Miejskiej Policji w Lublinie. Funkcjonariusze udostępnili nawet zdjęcia z jego zatrzymania. Na jednym z nich podejrzany wydaje się uśmiechać. Teraz Konrad N. za swoje kolejne przewinienia będzie odpowiadał przed sądem. Grozi mu kara do 3 lat więzienia.
Nie no, kurwa, chłopie. Masakra te. Masakra ci ludzie. Co oni odpierdalają?